Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj Dylan Dog Zabójcy. Tak, jest to kolejny komiks w Polsce wydany przez oficynę wydawniczą Tore, a oryginalnie włoskie wydawnictwo Sergio Bonelli Editore. Zatem tak zwana włoska pulpa. Bohater e, tytułowy Dylan Dog to jest londyński detektyw, niegdyś pracujący w Scotland Yardzie jako policjant, natomiast dzisiaj jest takim detektywem do spraw koszmarów i zajmuje się różnego rodzaju e, paranormalnymi sprawami związanymi trochę z jakimiś e, demonami czy e, mocami nadprzyrodzonymi. E, Można powiedzieć, że taka e, alternatywna wersja Pogromcy Duchów w cudzysłowie. Oczywiście sobie żartuję, bo e, to jest coś zupełnie, zupełnie innego. Ale tak, Zabójcy to jest komiks, który oryginalnie ukazał się w osiemdziesiątym szóstym roku. Zatem jest to jedna z tych pierwszych historii z Dylanem Dogiem. Oryginalnie te komiksy były miesięcznikami wydawanymi we Włoszech, zatem no można powiedzieć, że jeśli tak faktycznie to tempo wydawania zostało utrzymane i do dnia dzisiejszego one wychodzą, no to seria, jak można się nie trudno domyślić, jest bardzo pokaźna. I tak jak niedawno prezentowałem Dylan Doga i Batmana w cieniu nietoperza, tak właśnie tutaj chciałbym wam za-, was zachęcić do tego, abyście sięgnęli po Dylana Doga solo. Są ogromne różnice pomiędzy mm, tym, czym jest taki detektyw jak Batman, a, a kim jest taki detektyw jak Dylan Dog. Ponieważ mm, w Zabójcach, takiej bardzo klasycznej włoskiej historii, takim bardzo klasycznym komiksie rysowanym również w klasyczny sposób, mamy opowieść taką dochodzeniową, kryminalną, oblaną właśnie takimi elementami, w których czujemy pewne napięcie, pewną tajemnicę, wpływ jakiś, można powiedzieć nawet czarnej magii. Zresztą o, chociażby tutaj pewne elementy sugerują nam takie dziwne koniugacje w tym kierunku właśnie idące. I nasz bohater w Zabójcach będzie musiał rozwiązać sprawę związaną z tym, że Londyn nawiedza fala upałów, ludzie, można powiedzieć, wariują, dostają jakiegoś ataku szału i w tym swoim amoku atakują, zabijając innych. W efekcie dochodzi do zamieszek, dochodzi do takiego terroru w całym Londynie. No i Detektyw zostaje tutaj wynajęty przez pewnego jegomościa, można powiedzieć, można lorda wręcz, bo jegomość robi wrażenie osoby z wyższych sfer i musi rozwiązać tę zagadkę. I tak jak powiedziałem, jest to bardzo, bardzo klasyczna historia e, związana z Dylanem Dogiem i będziemy tutaj mieli e, mocno klasyczną kreskę, e, takie charakterystyczne jakby dla tego, e, dla tego komiksu zarówno podziały kadrów, e, sposoby rysowania postaci. E, oczywiście jest komiks, jak widzicie, czarno-biały, ale pięknie są tutaj podkreślone detale, bo jest to komiks rysowany w sposób realistyczny, więc pięknie rysowane detale związane z twarzami, wszelką, wszelkiego rodzaju mimiką, z odzieżą, z przedmiotami codziennego użytku i tak dalej, i tak dalej. Pod względem właśnie graficznym dla wszystkich fanów czarno-białej kreski o bardzo dobrze odzwierciedlonym detalu, to powinniście się tutaj czuć jak ryba w wodzie. Oprócz tego historia jest dość zwariowana, momentami trochę żartobliwa, bo asystent naszego głównego bohatera to jest trochę taki żartowniś. Dużo jest tutaj tekstu, bardzo dużo jest czytania. Myślę, że to jest też taka cecha charakterystyczna komiksów z Dylanem Dogiem, że naprawdę jest tutaj gęsto o tej historii opowiedzianej właśnie w dialogach, w różnego rodzaju tekstach, przypisach. Pojawiają się jakby fragmenty w formie dziennika czy gazety, jakieś takie komunikaty radiowe, różne tego typu rzeczy. Bardzo, bardzo fajny komiks, gdzie na stu stronach mamy ogrom treści i jednocześnie przyjemną kreskę. Jak ta sprawa się potoczy, dokąd się rozwinie, oczywiście to musicie odkryć sami. Ja Wam tutaj niczego nie zdradzę. Natomiast chcę podkreślić jedną rzecz, bo jest tutaj wiele wątków, które z pozoru są nie tak oczywiste, a potem na koniec zostają nam tak pięknie uwydatnione, wchodzą na pierwszy plan, zostają wyłożone jak kawa na ławę i to jest też super sprawa, bo taki uważny czytelnik, on zauważy, aha, tutaj jakiś tam taki tego typu motyw, a ktoś mniej uważny może nie zwrócić na to do końca uwagi, po czym na koniec dostaje taką pigułę, w której widzi, wow, fajnie, te rzeczy wynikały z tego i z tego, dobrze to zostało przemyślane. Także no, moim zdaniem kolejny udany komiks, choć taki bardziej klasyczny, poruszający takie wątki, bym powiedział, mocno polityczne, ale również jakby główny zły w całej tej historii jest skryty bardzo w cieniu i tak naprawdę dopiero na końcu dostajemy Gdzieś tam takie szczępki informacji, co i jak. Także też to jest taki, myślę, bardzo ciekawy niuans. To tak jak znacie na pewno film Obcy, najlepiej obcy straszy wtedy, kiedy go prawie nie widać i podobnie w tym Dylan Dogu jest. Tyle, co mogę powiedzieć na ten temat, natomiast jeśli nie jesteście fanami kreski czarno-białej w takim mocno mm, klasycznym właśnie wydaniu, to możecie sięgnąć po bardziej nową serię związaną z właśnie tym bohaterem pod tytułem Quertington. Przygotowywałem też już film na ten temat, jest na kanale, więc możecie sobie sprawdzić. Tu kreska też jest czarno-biała, natomiast jest to bardziej współczesna historia z troszkę inaczej już rysowanymi postaciami, z troszkę inaczej rysowanym światem. Zobaczcie, jak tutaj wygląda kreska, a jak ona wyglądała chociażby w tym miejscu. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na to, jak wygląda tutaj Dylan Dog oraz jego właśnie asystent, a jak oni wyglądają właśnie w komiksie Quertington. Te różnice są no, bardzo wyraźne i ta zmiana nadaje temu komiksowi bardziej takiego nowożytniego charakteru. Więc jeśli nie jesteście fanami takiego klasyka, no to zamiast Zabójców możecie sięgnąć po Quertington. Natomiast polecam sprawdzić jedno i drugie, a generalnie komiksy z Dylanem Dogiem można czytać w zasadzie samodzielnie, są to zazwyczaj zamknięte historie, więc nie musicie wiedzieć niczego więcej. Ode mnie to wszystko w tym filmie, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie i do następnego, na razie, trzymajcie się, cześć!